Dobra. Dziki chciały mieć wojnę, to ją będą miały. Jedziemy na pole. Mam wszystko, co trzeba. Wziąłeś spluwę?
Wziąłem.
Wziąłeś granaty?
Petardy.
Wziąłeś granaty? Ja wziąłem. Dobra, jedziemy. Dziki wytoczyły nam wojnę, więc my też będziemy z nimi walczyć teraz. Będzie akcja dziki. Żarty się skończyły.
Na młode jedziemy jednak?
Nie, jedziemy tutaj. Tam więcej zrobiły szkód. Zadarłeś z niewłaściwymi ludźmi. Z Edim Farmerem zadarły. I jego bratem. <laughs> Już po nich. To już jest koniec dzików. Skończyły się żarty. Daję wątek. Szukaj dzika. Ja mam. <laughs> Dobra, idziemy polować na dziki. Niestety to jest czasochłonne. Chodzimy już około godziny i żadnego dzika w ziemniakach nie ma. Brat wziął spluwę. Ja wziąłem granata podręcznego w razie czego. Jakby na nas ruszyły, powiedzmy dwa, a nie jeden. Niestety spluwa jest tylko jedna strzałowa z Biedronki. Nie wiem, czy to nam się uda po prostu. Dlatego wziąłem jeszcze granata w razie czego. Dobra. To sobie tu poszukamy dzika i zobaczymy, czy to jakiś dzik będzie jeszcze. O, tutaj były dziki. Zobaczcie, co zrobiły dziki z naszymi ziemniaczkami. Tam są dobre ziemniaczki, a tu są niedobre. Dobra, idziemy szukać śladów dzików. O kurde, są. Są ślady dzików. Tu dużo. Zobaczcie.
To mi się przysi, kurwa, to nie będzie mógł spać.
Teraz dziki po prostu w tym momencie właśnie przegięły. Skończyła się zabawa. Nie ma to tamto. Koniec tego. I co, jest ten dzik jakiś?
Nie ma, straszyły.
Wiesz co, to będzie chyba zły pomysł z tym dzikiem. Z tym szukaniem dzików po tym lesie i po tych polach. One nie są takie głupie chyba, nie? Są trochę nawet bystre. Chowają się przed nami. Dobra, to nic.
Trzeba będzie nająć jakiegoś stracha na wróble. A może jakiegoś zrobimy, co?
Robimy stracha na wróble.
Może jakiegoś terrorystę? Terrordzika.
No.
Terrordzika.
Może się wystraszy.
Dobra, to jedziemy do domu i weźmiemy, najmiemy jakiegoś terrordzika. Uważaj, za tobą jest dzik. Nie ma dzików. Dobra. Nie ma dzików. Nie będziemy tu siedzieć 24 na dobę. Można powiedzieć, jak jakieś bałwany. Wpadliśmy na inny pomysł. A jaki? Zaraz wam pokażę. Najęliśmy terrorystę. Terrordzika. Specjalistę od dzików. Fakt, że chciał kupę kasy, ale no niestety no. Żeby coś dobrze zrobić robotę, to no i też trzeba dobrze zapłacić. No to patrzcie. Mamy konkretnego gościa z uprawnieniami. W nocy też będzie działał. No i gitara. On sobie będzie teraz tu czatował. 24, mówił, że 24 na dobę będzie 7 dni w tygodniu. Dopóki jak tu się jakiś go dzik tu nie zeżre, to będzie stał do tej pory.
Musi granata mu zostawić, dlaczego?
A no właśnie. Też tak mi się wydaje, że samego tu nie zostawimy z tą pukawką. Jak mu braknie amunicji, w razie czego damy mu jeszcze granata. Mamy tutaj taki granacik. Chodź, bo to z wiatrem trzeba. No chodź.
O jest.
No, nie stój tam, bo tam to jest pole rażenia akurat.
No tak.
Wiatr jest w tą stronę akurat. Dobra. Rzucamy granata. Weź kamerę. Bo to jest niebezpieczna, niebezpieczna bardzo sytuacja. O. Weź, trzymaj. Trzeba go odbezpieczyć. Postrach dzików. A, ale daje. To powinno się w rękawiczkach robić. Najwyżej dzisiaj będę spał w stodole.
Ty wracasz na przyczepce.
<laughs> Będę wracał na przyczepce.
Czekaj, odejdę trochę na...
Nie no.
To jest niebezpieczne. Ja stanę sobie tu.
O!
Lej go!
Gincie dziki! Santa Maria!
Po spodniach, bardziej przyjmną.
Ale daje.
Dobra, nie dalamy.
A to? Ten dzik?
Chuj z tym, zostaw to, jedziemy.
Granata zostawiamy?
Dawaj, idziemy do domu.
Nie wiem.
Ale jebie.
Fu!
On się wyłączył, że czarno jest.
Jest tak, dobra. Dawaj, jedź, jedź, jedź! Nie pal tego peta, bo tu człowieku daje. Uuu.
Śmierdzi, ty.
Uuu.
Ty się nie oblałeś tym?
Nie, chyba. Oby.
Ale jebiesz, kurwa!
Uuu. Dobra, od razu basen mamy akurat ciepłą wodę.
Ty jebiesz cały! Na przyczepkę idź, kurwa, bo ja będę śmierdział.
<laughs> Fuj. Nie polecam tego. Ty, butelkę chyba zakręciłem.
No.
Ale było na krzyż. A kysz dziki.
Ty się naprawdę nie oblałeś gdzieś?
Nie, to tak wali, bo za tego wało. Ty człowieku, przecież to będzie w sąsiedniej wiosce teraz czuć.
Uff, jebie.
O, już przestało trochę. Gdzie już przestało, co ty? Już ja się prawie pożygałem.
Nadal jebiesz.
To mój pot.
Jeszcze gorszy?
<laughs> Tam skondensowany jest. Dobra.
Wracamy ten na ten?
Co?
Tamtą stroną? <laughs> Zobaczyć, czy jebie?
Nie, no, jedź, jedź. Zobaczymy, czy będzie ten. Czy będzie biło. Zobaczymy.
Ale susza się robi, pak, jak z tyłu ten. Kurzy się.
No robi się susza, no niestety, zobaczcie. Trochę się już kurzy. O, i tu następny placek, cholerna dziki. A ja wam dam. Zobaczycie. Teraz tu przyjdźcie. Nie dość, że świeci w nocy, to teraz będzie walił na 3 kilometry. To żadnego dzika teraz nie będzie. A nie, no o tu to świeży.
Tu też patrz, kilometrów.
Gdzie? O. Świeże ziemniaczki.
I jadę przy lesie, nie? Bo kurwa...
No przy lesie najwięcej walą, nie? No wyłażą tu Francy z tego młodnika i zachciało się tutaj z młodnika. O, tu jest świeżutki wywalony. Ale to nic. Niech teraz spróbują przyjść. O. Ty, ale mogliśmy go jednak obrócić w tą stronę. Nie widać go w tej stronie. Co myślisz? <laughs> Dawno tego nie używaliśmy, smrodziucha, co?
Kurwa, z 10 lat.
A ten smrodziuch, jakby ktoś nie wiedział, ten smrodziuch to jest skondensowany pot ludzki. Kiedyś go dostaliśmy raz, ze dwa razy go może użyłem i więcej powiedziałem, że nie będę więcej go razy używał, bo śmierdzi, po prostu tak śmierdzi, że się go nie da nawet rozlać. No ale nawet pod wiatr biło, nie?
O. Czekaj, teraz będzie biło.
Nic nie czuję. Ty, czuć. Już zaczyna. Ale to ma rażenie, nie? To ma takie rażenie, że masakra.
Czuję jeszcze.
O, jedź szybciej.
Kurwa, czuję.
Jedź. Czekaj, okno zamknę. O, ale daje.
Ole jebie.
<laughs>
A jak fajnie to zbliżenie mu zrób.
Jedź.
Rób mu zbliżenie, kurwa, mi świeci w nocy.
Przecież tym się nie da. Nie tam kamerę wziąłem.
O Jezu, jak tu daje!
O! Akurat tą stronę wiatr. Dobra, działa. O, <laughs> Otwórz drzwi. <laughs> No, daje ostro.
No.
Dobra. Dziki mają co chciały. Mają za swoje. Z nami nie wygrają w tej walce. Mamy ciężką artylerię teraz na polu. Niech spróbują teraz podejść. To ich nasz terodzik. O, terodzik. Terodzik niech nasz tu kurde zadziała. No ten terodzik będzie działał. Dzień i noc, 24 na dobę. Będzie spał na polu. Podpisaliśmy z nim umowę, więc spokojnie. Powiedział, że będzie pilnował.
Widać go.
Widać go, widać. O, teraz to sam siedzi na polu, patrz, tak daleko. Dobra. Tyle na dzisiaj. Akcja z terodzika. Terrodzik. Killdzik. Killdozer. Killdozer. <laughs> Killdozer. Dobra. Ale ziemniaczki idą. Minęło parę dni od oprysku i już zakrywałem międzyrzędzia. A teraz jest 29 stopni dzisiaj było. Jest gorąco naprawdę i ziemniaki już zdychają. Czekaj, stój. Stój, stój. Albo tam dalej. Tam jest, tam lepiej widać.
Widać go, nawet z tyłu nawet widać.
Widać, widać. I śmierdzi. Śmierdzi jak cholera.
W sumie go nikt nie ukradnie.
No nie, no co ty, co ci ukradnie?
<laughs> Tak takiego śpierdziela weźmie do domu.
To się do niego zbliży, do tego dzika, terodzika. Dobra. A jeszcze chciałem wam pokazać, kiedy widać u nas suszę. Teraz. Wystarczyło, że już nie pada powiedzmy 4 dni. Ostatnio spadło 2 litry, 3 dni temu, 2 litry tylko. No ale to wyparowało, można powiedzieć. A już nie padało z tydzień czasu. No i tak ziemniaczki wyglądają. Padają, już schną, trzeba by podlewać. Dobra, trzymajcie się. Tyle na dzisiaj z akcji przeciw dzikom. Dziki przegięły i tyle.